Ty też e, z perspektywy jurora zwracasz uwagę oczywiście przede wszystkim na taniec, ale na pewno nie jesteś tak zestresowany jak e, nasze gwiazdy, które tutaj występują, dlatego pozwolę sobie zadać jeszcze jedno pytanie. Otóż obserwując cały anturaż studia, obserwując też e, i słuchając e, prowadzących i występujących e, na e, scenie orkiestry wokalistów, co myślisz y, o piosenkach, y, które są nieco przearanżowywane i wykonywane mm, w takich wersjach różnych?
To, to jest, no bo wiem, do czego chcesz uderzyć, bo, bo było, było wiele komentarzy, gdzieś tam wiem, że, że, że była mowa o, o utworach, że ktoś źle śpiewa albo coś źle jest grane, ale przypominam, że to jest program o tańcu, a nie muzyce i tutaj muzyka musi być dopasowana do tańca, więc aranżacja muzyczna musi być do rytmu, do którego tańczymy. I czasem jak ktoś jest przyzwyczajony do piosenki jakiegoś znanego wykonawcy i słyszy go, nie wiem, tysiąc razy w radiu czy gdzieś w, w odbiornikach, no to nagle słyszy w innej aranżacji, to mówi, Boże, co to jest? Tak to jest niestety, ale chcę powiedzieć, że to jest program o tańcu i tutaj muzyka jest jakby robiona do, do tańca, a nie do słuchania jej.
Dziękuję Ci w takim razie bardzo.
Więc uważam, że nasza orkiestra Tomka Szymusia jest najlepszą orkiestrą na, na świecie. Znamy się od pierwszej edycji, nawet jak była edycja w T V N-ie, tam był Adam Sztaba wtedy dyrygentem, ale już Tome, Tomasz Szymuś też tam był ze swoją orkiestrą i grają naprawdę perfekcyjnie. Do tańca rewelacja.